Zabrałam do tego odcinka małą część twórczości polskiego twórcy niezależnego Bogdana Parfum Craft. W zasadzie zaczęło się na samym początku. Wydaje mi się, że to było zaczęcie od Borówca, o ile mnie pamięć nie zawodzi. Chociaż w bliskim otoczeniu gdzieś było też poznawanie Vetiver Noir. Borówc, który wówczas miałam w postaci dekantu, bardzo szybko zakończył się flakonikiem. Już opowiadałam o tym zapachu wielokrotnie. No po prostu to jest cudo zielone. Tam jest tyle różnych niuansów, tyle różnych emocji zieleni, tyle różnych zmian. Opowiadałam też w filmiku odnośnie smutnych zieleni. Tutaj też potrafi być taka urokliwość zieleni, ym, liście, roślinności, no po prostu soczystość zielona, prawda natury, iście wiosenne. O Vetiver Noir też opowiadałam. Arcyciekawy zapach, jeżeli chodzi o wetiver i różne jego odsłony. I tam dużo było takiego ponurego, ciemnego wetiveru. W międzyczasie poznałam bardzo dużo różnych zapachów Bogdana. W międzyczasie też było tworzenie i wysyłał mi Bogdan te prototypy, jeżeli chodzi o ten projekt Siberia, który został wstrzymany. Ym, trochę o tych prototypach też już opowiadałam, zresztą jest seria Patriotyzm Perfumowy, gdzie opowiadam o różnych. Ten jest filmikiem takim dosyć zbiorczym, a postanowiłam to opowiedzieć przy okazji poznawania ostatni mi poznawany zapach, czyli właśnie Civet. Z tej serii trzech zapachów Animalica, z projektu, z takiego w zasadzie projektu perfumowego organizowanego przez Daniela na grupie. Jakby wspominał mi Daniel, że ten Civet, że nie jest taki problematyczny pod kątem tych animalistyczności, że może mi się spodobać. To jest totalnie inny zapach niż na przykład Civet Zoologist. Generalnie jakby jego animalistyczność jest zależna od stopnia użycia tego zapachu. Przy pierwszym zetknięciu była taka trochę mleczność, z czymś takim trochę przybrudzonym, animalistycznym, ale nie jakimś problematycznym, po czasie taki efekt trochę jakby czarnego kokosa. Natomiast przy drugim użyciu, przy ponownych testach jednak ta animalistyczność generalnie mi dosyć mocno doskwiera, chociaż nie jest w stopniu tak traumatyczny, jakby mogła być w przypadku na przykład, nie wiem, Hyrax, Camel. Tu jest jakby troszeczkę łagodniej, natomiast przy pierwszym użyciu bardziej był ten aspekt mleczny. W międzyczasie poznałam różne zapachy, opowiadałam o zapachu z konkursu Egipt, zapach przyszłości, projekt Blade Runner, projekt Japonia, więc o różnych zapachach opowiadałam. Opowiadałam o tym, że Blade Runner, Parfum Craft Jakby mi się nie kojarzył z klimatem Blade Runnera, ale to był w ogóle zapach, który poznałam przed Encelade Marc-Antoine Barrois, a on był dla mnie taki właściwie wetiwerowo, wytrawno, cierpko, gorzko, kontrastowy, coś na zasadzie tam jakieś takie powiedzmy gorycze, nie wiem, grapefruit, taki nurt na zasadzie coś gorzkiego typu grapefruit, rabarbar i tak dalej kontra wetiwer. Także takich klimatów później poznałam kilka, natomiast faktycznie takim pierwszym zetknięciem był zapach Blade Runner w wersji Bogdana. Poznałam też, na przykład tutaj mamy Kobiety Mafii. To jest taki zapach charakterny, wieczorowy. Ma generalnie takie różne, cięższe niuanse. Jakby to mi pasuje, to mi coś nie do końca. Mam takie trochę mieszane odczucie. Zdecydowanie w takiej czołówce zapachu, które mi ogromnie podeszły, jeżeli chodzi o dzieła Bogdana, to zdecydowanie Borówc i fenomenalne trio liścio-pomidorowe. Zresztą ostatnio jak rozmawiałam z Piotrem i Amadeuszem w Sopockim Stylu, to dowiedziałam się, że ten liść pomidora to został tak stworzony, że za pomocą połączenia różnych składników, niekoniecznie składnik liść pomidora, tylko właśnie połączenie i tak udało się świetnie odwzorować liść pomidora Bogdanowi. No po prostu zjawiskowy jest zapach, zwłaszcza ta wersja liść pomidora plus mek. Bardzo mi pasuje, bardzo sugestywny, bardzo naturalny, bardzo zielony, no przepiękne zielone liście pomidora, wiosna, cudo. Także ogromnie miło mi używać, jeszcze troszeczkę tam mam, bardzo parametrowe. Ten Blade Runner jest bardzo udany, Borówc, Vetiver Noir. Bardzo mi się podobał zapach z konkursu Egipt. Mi się trochę kojarzy z takimi klimatami, chociaż nie lubię melona, z takimi klimatami typu takie melony w pozytywnym sensie chemikaliowe, jak jeden zapach z Delerae, czy też Teres, czy Teris z Frederic Malle. Tego typu klimaty, rzadki taki aspekt. Jakieś takie podobieństwo wyczuwałam i mówię, nie kojarzy mi się z Egiptem, ale pod tym kątem bardzo mi się podobał. Opowiadałam o zapachu z konkursu perfumiarzy. Tak jak mówię, te zieloności Parfum Craft ogromnie mi się podobają. Liść pomidora, borówc. Uważam, że kobiety mafii są bardzo ciekawe, Blade Runner bardzo udane. Co tam jeszcze bym tutaj koniecznie wspomniała? Szkoda, że ten projekt Siberia się, że tak powiem, nie dokończył. Civet jednak dla mnie jest zbyt animalistyczny. W ogóle, jeżeli chodzi o kobiety mafii, to zdecydowanie jest to zapach wieczorowy, jest charakterny, ma sobie trochę drzewności, trochę takiego powiedzmy niuansu orientalnego, yy, soczysto-owocowo-słodkiego. Taki aspekt to jest taki trochę owoców wieczorowych, może taki trochę owoców leśnych, zahaczający coś takiego. W ogóle jeżeli chodzi o owoce i zapachy Bogdana, to zapach z konkursu Zapach Przyszłości. Może nie kojarzy mi się, z, jak opowiadałam, z klimatem przyszłości, ale tam był ciekawy aspekt takiej owocowej paczuli. Ciekawie to wybrzmiewało.
Co tam jeszcze chciałam opowiedzieć, jeżeli chodzi o y, zapachy Bogdana? Ja zdecydowanie jestem ogromną fanką zieloności. Teraz Bogdan będzie robił y, projekt Czeremcha. I widząc, jak Bogdan stworzył po prostu cudny efekt liścia pomidora, to wierzę, że tutaj też uda się idealnie to oddać. Ym, czy coś jeszcze chciałam koniecznie wyróżnić, jeżeli chodzi o, tak mówię, liść pomidora, sama czołówka liści pomidora. Kaszebski mech, Borówc, to opowiadałam, no sama czołówka zapachu zielonych, no istna wiosna. Civet, jak ktoś lubi y, zapachy animalistyczne, podejrzewam, że jak ktoś dużo takich używa, to ten właśnie będzie takim mlecznym, kremowym, cielesnym, z takim właśnie y, niuansem animalistycznym, tak jak u mnie za pierwszym razem. Ciekawy był ten aspekt podczas tego czarnego kokosa. U mnie średnio z kokosem, ale ten był taki ewidentnie czarny. Kobiety mafii za każdym razem jakieś inne niuanse jeszcze można y, doświadczyć. Ja w ogóle nie pamiętam nut tych kobiet mafii, natomiast yy, jakby sam zamysł projektu mnie interesował, ale powiem szczerze, że teraz tak odbieram. Ostatnio, może tak, przy pierwszym użyciu bardzo mi się spodobało, wszystkim takie wieczorowe, charakterne, zblendowane. Yy, przy drugim użyciu yy, coś tam mi trochę, yy, troszeczkę coś przeszkadzało, natomiast teraz powiem się, podoba mi się ten efekt takich yy, esencjonalnych, wręcz likierowych, owoców takich wieczorowych, takich trochę może bardziej leśnych, w czymś takim ciężkim i drzewnym, trochę jakby niuansu jakiegoś takiego powiedzmy ym, orientu, ale nie jakiegoś klimatu arabskiego, jakiegoś takiego bogactwa, wieczorowości, a jednocześnie te owoce, ten likier znowu jest taki trochę i wieczorowy, i trochę taki odymiony i ten dym jest taki troszeczkę może słodko-tytoniowy, ale te owoce y, są tak naprawdę w tym momencie ciekawe, dlatego że one mają w sobie taką gęstość, esencjonalność, słodycz, likierowość, wieczorowość, oczywiście coś takiego trochę cierpkiego, yy, kontrastowego, to jest ciekawe. Także myślę, że będę sobie jeszcze, no wiosny na pewno Borówc będzie mocno używany, te kobiety mafii wieczorową porą, bardzo ciekawa propozycja, bo to nie jest taki zapach, który mi się z czymś kojarzy i dobrze, on ma takie różne brzmienia. Ja jeszcze sobie spauzuję i sobie muszę przypomnieć, czy jeszcze o jakimś zapachu, tak jak opowiadam już zbiorczo, um, Parfum Craft chciałabym koniecznie opowiedzieć. Ja to w ogóle to bym chciała więcej mililitrów tego zapachu. Ja nie wiem, jakie tam były nuty w tym Egipcie, ale taki efekt był jakby takiego melona w pozytywnym sensie chemikaliowego. Pierwsze co czułam w pewnym Delrae, e, jakiś czas później ostatnio w tym te, Teres czy Teris z Frederic Malle, ale właściwie jeszcze wcześniej tak pośrednio właśnie w tym zapachu e, Bogdana. Nie wiem, e, może o jakimś, który mam, yy, zapomniałam. Natomiast yy, są takie zapachy, które mi się mocno spodobały i skończyło się większą ilością. Właśnie dekant Borówca zamienił się w flakon. Kobiety mafii zamieniły się w kolejny dekant. Odkupiłam jeszcze kolejny dekant.
Na Siwę zdecydowałam się ostatnio, na początku nie byłam do końca, że tak powiem, przyciągnięta tym zamysłem w ogóle tego projektu. Animalika to nie do końca moje klimaty. Daniel wspomniał, że może tu nie będzie tak problematycznie. No, nie jest problematycznie bardzo, ale tak jak mówię, bardziej mi pasowało to pierwsze, yy, pierwsze użycie, pierwsze zetknięcie jednak. Mm. No, nie jest to może problematyczny animalistyczny wydźwięk, ale jednak ta animalistyczność na mnie jednak jest i jednak yy, przy drugim użyciu jeszcze mocniej. Natomiast, yy, no mówię, skończyło się większą ilością dodatkową tych liści pomidora, tej wersji z mchem. Wszystkie tak naprawdę były dane, ale ta z mchem była idealna. I tak yy, silny był to liść pomidora. I też ciekawie się łączyło z innymi zapachami, które tworzyły taką piękną aurę zieleni, wiosny i w ogóle. Ym, co tam jeszcze? No mówię, Vetiver Noir, uważam, że jest to bardzo ciekawy, arcyciekawy i z takimi, takim też w pewnym momencie ponurym, też nawet takim trochę smutnym, surowym klimatem. Yy, I podobało mi się w tym zapachu Vetiver Noir, że tam jakby te odsłony wetiveru były bardzo różne. Bardzo często ten wetiver jest jednak taki po prostu jakiś tam zielono-drzewny, jakiś tam powiedzmy orzechowy. Jakby tam mi się podobało, że tak różne jego odsłony i tak inne jego odsłony. Zresztą tak jak mówię, uważam, że rola wetiveru z czymś takim bardziej jakimś tam powiedzmy goryczkowo, gorzki grejpfrut, tego typu klimaty jest właśnie w tym Blade Runnerze. Ym, ja nie wiem, czy ja Blade Runnera też sobie nie, potem nie dobrałam, dokupiłam jeszcze dodatkowych mililitrów. Ym, a jakby ktoś chciał posłuchać ym, jeszcze w innych filmikach serii Patriotyzm Perfumowy, to tak jak mówię, o różnych zapachach, praktycznie wszystkich, o których teraz wspomniałam, już trochę już było, trochę szerzej, gdzieś tam były różne wzmianki, niewzmianki, natomiast pierwszy raz wspominam o Civet. A w ogóle ym, to już wspominałam z kolei w, w tych filmikach o moim tworzeniu tych zapachów w laboratorium perfumerii niszowej Sopocki Styl, w tym laboratorium perfumowym, to część składników właśnie jest od Bogdana. Na przykład taki składnik, że tak powiem, którego się trochę ostatnio uczepiłam, ta żywica jodłowa, czy na przykład wcześniej ta baza tytoniowa. Może jak sytuacja się uspokoi, to będzie powrót do tego projektu Siberia. Tam kiedyś opowiadałam w jakimś takim filmiku, to też pewnie jest podpięte pod serię Patriotyzm Perfumowy. Opowiadałam właściwie o tym ym, Tam były w zasadzie różne wersje, tam na zasadzie, że główny motyw, jakiś tam... Generalnie jest trochę rozważań na ten temat. Ja tam w jednej z wersji czułam coś na zasadzie takiego trochę portu rybackiego, jakieś takie skojarzenia już teraz trochę może i przez mgłę. Mm. Nie wiem, może był jeszcze jakiś zapach Bogdana na grupie, którego ja nie poznałam. Może jakiś mi umknął. Natomiast jakby generalnie wszystkie, yy, w większości przypadków yy, się decydowałam na te wszystkie. Yy, na Civet się decydowałam, ostatecznie w końcu się skusiłam tam potem dorzucić. A w ogóle teraz podziwiam, zaaplikowałam sobie <laughs> na prawą część włosów, bo yy, że tak powiem na lewej yy, to sobie cały czas testuję jeszcze coś innego. Yy, takie pewne połączenie zapachów, też z pewnym niuansem wiosennym i po prostu tak wiem, że teraz wychodzę, wyjdę na wiatr i ja zawsze bardzo lubię aplikować sobie, nie wiem, na końcówki włosów, na końcówki spódnic, końcówki sukienek i tak dalej, szale, nie szale. I właśnie zaaplikowałam sobie na prawą stronę, po prawej stronie twarzy, borówca. No i przepiękna jest to zieleń.